No to jak? Ile wasze dzieci spędzają przed telefonem? Ile czasu, gdybyście miały to tak obliczyć?
Mm, ale dziennie? Czy o, nie wiem, z trzy godziny?
No dziennie na przykład.
Zero.
Dlaczego?
Dziennie?
Twoje?
Moje dziecko około czterech pięciu godzin.
Szczerze powiedziawszy, ja jestem oburzona, no bo pytanie jest, jakby te dzieci też skądś te telefony mają, prawda? I teraz pytanie jest, przynajmniej ja tak uważam, prawda? Po co tym dzieciom się daje telefon? Ja rozumiem, no jakby kiedyś się...
Rozwijają przede wszystkim.
A w jaki, ale, ale w jaki sposób
Ale trzylatek?
Yy, słuchaj, mój trzyletni syn...
trzylatek? Mój, ja mam córkę, która ma trzy lata i ja uważam, że ona się rozwija świetnie, a nawet więcej ponad stan.
Okej, postawiliśmy moją, mojego syna trzyletniego, nie wiem ile twoja ta najmłodsza ma, i uwierz mi, że ten mój trzylatek by zrobił wszystko.
Tak jak mówię, trzy lata.
Wszedłby w
Pewnie nawet post na
Ale
YouTube.
Instagrama by wkleił.
poczekajcie, jestem bardzo ciekawa, właśnie powiedz, jak to jest, jak trzyletnie
E, tak.
To jest...
dziecko ma telefon, dostęp do tabletu
Znaczy powiem szczerze, że dzieci w, takiej, w takim wieku bardzo dużo chłonią, wchłoną wiedzy, tak?
No właśnie.
E, I tej dobrej wiedzy. Myślisz, że ona idąc do koleżanki nie korzysta z internetu?
Ja nie uważam źródła y, y, telefonu, tabletu, telewizora jako źródło czerpania wiedzy.
Myślę, że korzysta.
Czasami pozwalam na dziesięć minut.
i one na to się godzą?
Oczywiście, że tak nie mają innego wyjścia.
dziesięć minut?
Jeżeli w ogóle dzieci mają mieć coś do powiedzenia, prawda?
<laughs> W tym wypadku nie daję im nic do powiedzenia.
Ale w dziesięć minut nawet nic nie sprawdzą.
Tu jestem akurat nieugnięta.
dziesięć minut? Sprawdzą coś.
Na co jest to dziesięć minut?
A co sprawdzą przez trzy godziny? Co robią przez trzy godziny?
E, a jak odbierają twoje dzieci w szkole? Bo nie wiem, ile mają lat właśnie. O ile mają lat?
Yy, młodsza ma prawie cztery i starsza ma prawie dziewięć. I jak odby...
Jak ją odbierają w szkole?
Yy, normalnie nie ma z tym żadnego problemu.
Nie jest wyśmiewana, nie jest odizolowania na bok?
Yy, nie,
Na...
Nie jest wykluczona trochę?
nie, nie jest wyśmiewana, nie jest wykluczona, jest lubiana.
A jak idzie jej z informatyką?
Super. Właśnie z informatyką idzie jej super. Uważam, że na tym etapie, na którym ona jest, to wszystko, co jest jej potrzebne do obsługi komputera, to jest właśnie zapewnione w szkole. I ja nie czuję, ja nie czuję potrzeby nic ponadto, żeby ona potrafiła, żeby się posługiwała jakby laptopem czy, czy telefonem tym bardziej.
Czyli podstawowe ma.
No, dziecko ośmioletnie.
Tak, to ja też się tutaj wtrącę, bo Lena jest bardzo dobra z informatyki.
O, ja też mam Lenę.
Nawet dostałam pochwałę, że sobie bardzo dobrze radzi.
Ile lat ma?
dziesięć lat. Skończy w sierpniu.